Dzień dobry. Witam Was na lekcji, w której tematem jest rozwój sieci osadniczej na świecie. Moi kochani, bardzo dobrze wiemy, że na początku, kiedy pojawił się człowiek, nie od razu tworzył miasta i nie od razu budował sieć osadniczą. Człowiek początkowo był istotą wędrującą, która gdzieś tam mieszkała w lesie, spała w jaskini, jadła korzonki, potem nauczył się polować, bo najpierw był zbierakiem, potem był myśliwym, następnie zaczął, był pasterzem, czyli zaczął hodować zwierzęta. W końcu zaczął, nabył umiejętność uprawy roślin, w związku z tym stał się osadnikiem, stał się rolnikiem i wtedy właśnie po raz pierwszy człowiek mógł zatrzymać się na dłużej w jednym miejscu. Kolejny etap rozwoju człowieka to oczywiście uprzemysłowienie, urbanizacja i globalizacja, ale to ta możliwość zatrzymania się w jednym miejscu sprawiła, że rozwinęła nam się sieć osadnicza. Proszę Państwa, sieć osadnicza to miasta i wsie, czyli jednostki osadnicze, które połączone są ze sobą węzłami komunikacyjnymi. Tak, między nimi zawsze są jakieś połączenia komunikacyjne i to wszystko stanowi nam sieć osadniczą. Kiedyś wyróżnienie wsi i miasta było o wiele łatwiejsze, ponieważ wsie to mm, jednostki osadnicze, które charakteryzowały się wiejską zabudową, czyli oprócz domów mieszkalnych miały budynki gospodarcze służące y, uprawie y, ziemi, hodowli zwierząt, czyli jakieś stodoły, jakieś y, obory, chlewy, kurniki i tak dalej. Y, I większość ludności, czyli większość mieszkańców wsi trudniła się działalnością rolniczą. No obecnie nie do końca tak to wygląda, natomiast miasta to były jednostki osadnicze, gdzie większość mieszkańców trudniła się zawodami pozarolniczymi. Proszę Państwa, tak jak już powiedziałam, ten podział, który powiedzieliśmy sobie, miasto, ludzie y, trudnią się zawodami nierolniczymi, wieś, ludzie trudnią się głównie rolnictwem, jest dawno nieaktualny, ponieważ bardzo często mieszkańcy miast opuszczają swoje miasta i jadą na wieś, bo tam chcą żyć w ciszy i spokoju i wcale rolnikami się nie stają, a mieszkańcy wsi z kolei porzucają pracę w rolnictwie, mieszkając tu, gdzie mieszkają, zaczynają zajmować się czymś innym. I proszę Państwa, to powoduje, że wieś zmienia swój charakter, jeżeli chodzi o mieszkańców, którzy na, w tych wsiach mieszkają, ale również, proszę Państwa, o, o, o swoją fizjonomię, o swój wygląd. A mianowicie wieś się rozbudowuje, wieś pięknieje, wieś zmienia charakter. Nie wszystkie budynki są budynkami gospodarczymi, bardzo często stodoły przerabiane są na jakieś warsztaty, na jakieś budynki mieszkalne czy, czy inne. I To wszystko sprawia, że bardzo trudno nam rozróżnić, co jest wsią i co jest miastem. I wykształciły nam się właśnie takie strefy podmiejskie, które bardzo często nazywamy kontinuum miejsko-wiejskim. Dlatego, proszę Państwa, warto wiedzieć, że różne kraje mają różne kryteria odróżniania od siebie wsi i miasta. Bardzo często jest to liczba mieszkańców. Na przykład w Japonii y, miasto jest wtedy, kiedy liczba mieszkańców w sieci jednostki osadniczej y, przekracza pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. W Stanach Zjednoczonych dwa i pół tysiąca mieszkańców. W Norwegii dwieście mieszkańców. Natomiast w Unii Europejskiej y, dany obszar na przykład jest wsią, kiedy gęstość zaludnienia jest mniejsza niż sto osób na kilometr kwadratowy. Polska z kolei za miasto uznaje jednostki osadnicze, które otrzymały prawa miejskie. No to przyjrzyjmy się wsi i czynnikom kształtującym sieć wiejską. Bardzo często w naszej świadomości wieś to rzeczywiście miejsce, gdzie ludzie trudnią się rolnictwem, gdzie mamy zagrody, gdzie mamy stodoły, jak już powiedziałam, gdzie duży obszar zajmują powierzchni tego gospodarstwa, zajmują pola uprawne czy łąki, gdzie mamy często potężne obory. I to jest właśnie, wiemy, mylne postrzeganie, bo wieś zmienia swój charakter, wieś się przekształca i musimy mieć świadomość, że zarówno będzie się przekształcać wieś na obszarach bogatych, w bogatych regionach świata, ale również w biednych. I na przykład w, w krajach Unii Europejskiej, do, dobrze wiemy, że to są kraje bogate, wieś będzie miała, zmieniała swój charakter chociażby z tego powodu, że gospodarstwa rolne będą robiły się coraz większe. Czyli mówiąc inaczej, na wsi będzie coraz mniej rolników, ponieważ jeżeli kiedyś było dziesięciu rolników i każdy miał po dziesięć hektarów, to teraz będzie dwóch i każdy będzie mieć na przykład po pięćdziesiąt hektarów, tak? W związku z tym rolników będzie mniej i tej zabudowy, tych gospodarstw rolnych może być mniej, ale będą większe. Co dalej? To sprawi, że nowi mieszkańcy wsi to będą ludzie, którzy nie będą trudnili się rolnictwem, więc będą mieli niewielką powierzchnię swojej własności ziemi na wsi, ale tam będzie nowoczesny dom, ci ludzie będą się trudnić zupełnie inną działalnością. I ponieważ tam będą mieszkańcy nie tylko trudniący, żyjący z uprawy ziemi i chowu zwierząt, to proszę Państwa, wieś będzie się rozbudowywała, będzie się rozwijała, będą pojawiały się, nie wiem, restauracje, stacje benzynowe, a więc ona rzeczywiście zaczyna przy, przypominać nam miasto, ale co więcej, proszę Państwa, wieś właśnie będzie bardzo często pełniła rolę sypialni wielkiego miasta. Jeżeli wieś będzie właśnie przy wielkim mieście, to dużo ludzi mających dość zgiełku, dość te, tego, tego życia w biegu, będzie marzyła o tym, żeby po pracy przyjechać gdzieś do siebie W głusze, gdzieś właśnie na wieś, w ciszy spokoju odpocząć przed kolejnym dniem. Czyli, jak już powiedziałam, sypialnie wielkich miast. Co dalej, proszę Państwa, wsie położone przy ważnych, ważnych szlakach komunikacyjnych będą węzłami logistycznymi, tam będą, nie wiem, magazyny, hurtownie, będą powstawały centra handlowe, tak? Więc yy, kolejny jakby dowód na to, że ta wieś będzie się zmieniać. Oczywiście nieco inaczej będą się zmieniać wsie z daleka od wielkich miast. Te wsie rzeczywiście będą się po prostu wyludniać. Natomiast wyobraźmy sobie obszary biedniejsze, ale na przykład takie, które znajdują się w miejscu ciekawym turystycznie. Na przykład, nie wiem, mieszkańcy wsi w Kenii, którzy, yy, gdzie będziemy mieli Masajów, gdzie będziemy mieli piękną naturę, yy, piękną sawannę, a więc bardzo dużo turystów będzie chciało tam pojechać, żeby to zobaczyć. Co się stanie? Prawdopodobnie utworzony zostanie park narodowy albo już jest. Yy, prawdopodobnie mieszkańcy, którzy na przykład yy, chętnie są odwiedzani przez turystów, zaczną na tym zarabiać, a więc rozwinie się tam, proszę Państwa, infrastruktura turystyczna, a więc dużo ludzi, którzy trudniło się rolnictwem, zaczną żyć z turystyki, świadczyć usługi, chociażby transportowe, usługi mieszkalne, usługi żywieniowe, a więc to też y, będzie zmieniać charakter tej wsi. Z kolei na to, jak powstawały miasta i gdzie one powstawały, miały wpływ czynniki przyrodnicze, polityczne i gospodarcze. Proszę Państwa, oczywiście musimy mieć świadomość, że pierwsze jednostki osadnicze powstawały w bardzo dobrych warunkach przyrodniczych, tam gdzie mogło funkcjonować osadnictwo, gdzie były dobre gleby, gdzie była woda, czyli właśnie nad rzekami, tam tworzyły się pierwsze jednostki osadnicze. I osadnicze. Nikt wtedy nie umiał tak jak w Budaju, w Dubaju obecnie wybudować y, miasta, y, y, świetnie rozbudowanej jednostki osadniczej na pustyni. Oczywiście bardzo ważne są czynniki polityczne, które, które decydują na przykład o powstawaniu ośrodków władzy, o przenoszeniu stolicy z jednego regionu do drugiego, a w związku z tym rozwoju tego regionu. Ale nie zapominajmy, proszę Państwa, o czynnikach gospodarczych, które umożliwiają dalszy rozwój tej jednostki osadniczej i jej funkcjonowanie. Na przykład y, rozwój komunikacji, który sprawia, że dzięki temu, że rozbudowują się szlaki komunikacyjne, to miasto rozwija się dalej. Dzięki temu możliwa jest rozwój turystyki, rozwój handlu, rozwój przemysłu, transportu, więc to wszystko sprawia, że te miasta, te jednostki osadnicze będą funkcjonowały i cały czas się dalej rozwijały. Proszę Państwa, na koniec podsumujmy czynniki lokalizacji jednostek osadniczych. Te czynniki możemy podzielić na przyrodnicze, społeczno-kulturowo-polityczne i gospodarcze. Czynniki przyrodnicze. Położenie geograficzne, które na przykład ułatwia komunikację albo yy, i daje bezpieczeństwo.
Jednostce. No to oczywiście ma ścisły związek z ukształtowaniem terenu. Były osady, które tworzyły się wysoko na wzgórzach, bo to na przykład dawało funkcję obronną. Ale wierzmy, że generalnie trudno dostępna rzeźba terenu sprawia, że miasto jest trudno dostępne chociażby dla turystów, handlowców czy pozostałych mieszkańców. Z rzeźbą terenu ma związek właśnie chociażby też wysokość nad poziomem morza. No i tutaj możemy mówić, że nie wiem, miasta położone wyżej sprawiają, że y, ludzie, którzy tam mieszkają, muszą być do mieszkania na tych terenach przystosowani. Ich organizm po prostu się do tego przystosowuje i goście czują się tam bardzo często gorzej, dopóki nie ulegną aklimatyzacji. Oczywiście żyzność gleb, pierwsze osady tworzyły się tam, gdzie gleby były najżyźniejsze i oczywiście dostęp do wody. Bez wody w ogóle nie ma o czym gadać. Bliskość mórz i oceanów, kolejny czynnik, to proszę Państwa musimy mieć świadomość, że wpływa na klimat. To znaczy bardzo często im bliżej morza klimat jest łagodniejszy, jest wilgotniej. Najczęściej, to nie jest reguła oczywiście. W związku z tym musicie wiedzieć, że ponad pięćdziesiąt procent ludności na świecie mieszka w pasie do dwustu kilometrów od morza. No ale nie zapominajmy, że morza to porty. Jeżeli mamy, jeżeli mieszkamy wzdłuż linii brzegowej, jeżeli mieszkamy przy brzegu, to porty, bardzo dużo jednostek osadniczych, to właśnie są to te, które powstawały w miejscach, gdzie przypływały statki, gdzie właśnie były porty. Oczywiście występowanie surowców mineralnych. Bardzo często dochodziło do tego, że ważne okręgi przemysłowe zaczynały się od tego, że na tym terenie pojawiły się surowce i tworzyły się jednostki osadnicze. No i warunki klimatyczne. Są takie regiony, gdzie mimo, że próbujemy stworzyć jednostkę osadniczą, to klimat stamtąd ludzi wypędza. I tak chociażby jest, nie wiem, w lasach równikowych, gdzie osobom nieprzystosowanym po prostu ciężko się żyje i wszelkie próby zasiedlania bardzo często kończą, kończą się fiaskiem. Czynniki społeczno-kulturowe i polityczne. Oczywiście to są czynniki, które są związane z pełnieniem funkcji administracyjnej, funkcji mm, obronnej danej jednostki. Poziom oświaty. Wiemy doskonale, że bardzo często ludzie migrują, przemieszczają się do tych jednostek, gdzie jest możliwość nabywania edukacji. Bardzo ważny czynnik to miejsca kultu. Ludzie pielgrzymują do danych miejsc, yy, często chcą w nim mieszkać. To powoduje, że inni chcą tam mieszkać ze względu na to, że jest więcej pracy, możliwość zarobkowania i tak dalej. Walory turystyczne i rekreacyjne. Z jednej strony, strony chcemy w takim regionie mieszkać, bo właśnie jest pięknie, a z drugiej widzimy tam możliwość zarobkowania. Położenie na terenie kraju. Często ludzie chcą mieszkać blisko stolicy na przykład albo w samej stolicy. I to z kolei sprawia, że wsie położone daleko dużych miast, regionów silnie rozwijających się, po prostu się wyludniają i stają bezludne. No i czynniki gospodarcze, które mają wpływ na lokalizację jednostek osadniczych, to chociażby rozwój handlu. Handel zawsze przyciąga ludzi, pamiętajmy, szlaki handlowe, przy ważnych szlakach handlowych powstawały chociażby pierwsze osady i miasta. Bliskość, stan sieci komunikacyjnej i infrastruktury transportowej, porty morskie, węzły komunikacyjne, linie kolejowe, to wszystko niesamowicie przyczynia się do rozwoju tychże jednostek osadniczych. I oczywiście na rozwój jednostek osadniczych ma rozwijający się przemysł. Przemysł to miejsca pracy, a więc napływ ludności i rozrastanie się takiej jednostki. Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o rozwój sieci osadniczej na świecie. Dziękujemy Wam z psem Broniem za uwagę i zapraszamy na kolejne spotkanie. Pozdrawiam serdecznie.